Cześć, czołem, dobry wieczór, moi drodzy piwomaniacy. Dzisiaj będziemy degustować i otwierać piwo, które datę ważności miało już pod koniec roku 2022 roku, 15 grudnia, ale to nie znaczy, że to piwo będzie popsute. To jest porter bałtycki z browaru Trzech Kumpli, porter wędzony. Tomasz wrzucał degustację tego filmu. Ja jeszcze nie pamiętam, czy to piwo piłem, czy nie. Nieważne. Zbliża się już taki trochę jesienny klimat, więc to być może jest pora, żeby wypić coś ciemnego, coś bardziej mocnego. Więc tak sobie pomyślałem, a odkurzę piwnicę i wyciągnąłem sobie. I tu zaraz, co my tu mamy? 24% BLG, 10,1% alkoholu. To by było też bardzo ciekawe piwo do wymrożenia, ale mam tylko jedną butelkę, więc nie będę tutaj szaleć i będziemy tu pili za chwilę. Ale co my tu mamy? To jest takie trochę połączenie. Jesteśmy jednym z niewielu browarów na świecie, które wędzą słód samodzielnie. Spróbuj nasz... Aha, dobra, to jest reklama innych piw. Tu mamy tak, składniki woda, słód jęczmienny wędzony. To jest coś innego w porterach bałtyckich. Słód żytni, też coś ciekawego i chmiel oraz drożdże. Nie używamy aromatów. Browar lotny Trzech Kumpli. No to otwieramy. O, tak się trochę kapsel kształcił dziwnie. Boch, jakbym czuł bardzo takie, jakbym czuł porządnie wędzone piwo grodziskie. Teraz taka bombonierkowa czekolada, gorzka trochę. No, będzie uczta. Kakałko, czekolada. Jak to mówią znawcy kakałko i lulu. No dobra. Pachnie wybitnie. Na razie tyle mi wystarczy. Piana bardzo ciemna, drewno pęcherzykowa, więc piwo raczej po terminie nie popsuło się, jak to na portery, jak to portery z wiekiem są coraz bardziej szlachetne. Taki mocno przypieczony chleb. Tu już tego dymu nie wyczuwam. A taka kwaskowatość słodów palonych, tak piekąca troszkę w nos. No, <laughs> ja nawet nie mam żadnych wątpliwości, to piwo w smaku musi być wyjebiste. Próbujemy.
10,1% alkoholu, ale tego się nie czuje. To jest ciekawe. Natomiast wyczuwa się na pierwszym planie takie delikatne, może to nie jest delikatne, wyczuwa się palone słody, wyczuwa się taki wędzony klimat typowo podobny do grodziskich. Piwo jak na swoje parametry nie jest za słodkie. Tak troszkę orzechowo. Orzechowo, kakaowo, czekoladowo. Bardzo fajne. Jest w tym piwie to, że nie jest przesłodkie. To nie jest coś bombonierkowego w smaku. To jest po prostu bardzo dobry, ciekawy porter bałtycki z dodatkiem wędzonych słodów. No. Nie wiem, czy Anno Domini 2023 te piwa jeszcze są, ale wiecie, portery bałtyckie się nie kupuje i nie pije. No, to jest generalizacja, ale portery bałtyckie, ja miałem taką tendencję, że piłem na świeżo i zostawiałem piwo drugie do leżakowania. No, fenomenalne. Bardzo dobry porter bałtycki. Inny, troszkę inny. To nie jest taki porter porter. Tu mamy coś ciekawego, czyli dla beer geeków jak znalazł. Trzymajcie się, wasze zdrowie, a ja pomalutku w zaciszu kuluarowym dopiję to piwo. Hej.